No cześć, co tam ode mnie chciałeś?
Ja coś od ciebie chciałem?
No wczoraj coś wspominałeś.
A, tak. E, musimy nagrać ten filmik o Mentzen Plusie, bo od października ceny idą do góry. To jest ostatni moment, żeby kupić Mentzen Plusa jeszcze w tańszej cenie.
No dobra, no to możemy się umówić na jutro.
Dobra, to jutro do ciebie wpadnę, tylko niczego nie planuj, poświęć mi pełną godzinę.
Dobra, będę gotowy.
To do zobo.
No cześć.
Siema, Seba.
No siema.
To co, kręcimy ten film o Mentzen Plusie?
Tylko musimy się wyrobić tak mniej więcej do czternastej, bo nie mam czasu.
Czemu?
No gram dzisiaj ważny mecz z Kondziem, no wiesz, do tego turnieju FIFA.
Ja pierdzielę, Seba, no bez jaj.
No ale wiesz, coś do wygrania.
Dobra, to nakręćmy to szybko i miejmy z głowy.
No dobra, idziemy.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Kamil Wielewicki, jestem dyrektorem działów doradztwa w Kancelarii Mentzen. Dzisiaj chciałbym Państwu pokazać, jak działa nasz flagowy produkt, czyli abonament Mentzen Plus. Stała opieka prawna oraz podatkowa w miesięcznym abonamencie pobierającym się z karty, tak jak Netflix, zbyt oryginalni tutaj nie byliśmy. Dzisiaj Państwu pokażę, jak ten portal działa. Zaczynamy od wejścia na stronę mentzen kropka p l. Tak, na tej stronie mamy taki przycisk subskrypcja Mentzen Plus wraz z rozwijanym menu. Klikamy zaloguj się i wybieramy jedną z dostępnych subskrypcji. Ty, Seba, ty widziałeś, ile tych subskrypcji tutaj jest?
No.
Pierwszy raz się do tego loguję. Mentzen Plus, Mentzen Plus I T, Mentzen Prime, nieruchomości, B dwa B, I P Box.
No i... No i wybierz teraz tutaj.
Jeszcze tylko Mentzen Go brakuje. Jak wprowadzą Mentzen Go, to muszę się o prowizję upomnieć. Dobra. Po kliknięciu zaloguj się przechodzimy do takiego ekranu i tutaj wpisujemy swoje dane. Seba, dasz radę Dari dane zamazać tutaj?
Mhm. Ogarniemy.
Weź to jakoś tam zabluruj potem, nie? Żeby nie było widać, co ja tu wpisuję.
Dobra.
Po wpisaniu loginu oraz hasła klikamy zaloguj się i jesteśmy w głównym panelu naszej subskrypcji. Jak widać, jeżeli nie jesteśmy w stanie sobie poradzić, to zawsze możemy napisać albo zadzwonić i tutaj miłe dziewczyny z naszej administracji udzielą nam wszelkich potrzebnych wskazówek. Teraz, gdy jesteśmy już w panelu klienta, naszym oczom ukazuje się kalendarz, dzięki któremu możemy sobie umówić jedną z naszych nielimitowanych konsultacji podatkowych.
Ale czekaj, jak to nielimitowanych?
No w Mentzen Plusie wszystkie konsultacje podatkowe są nielimitowane. Możesz ich umówić tyle, ile chcesz, nawet codziennie, jeśli tylko masz taką ochotę.
I co, i może jeszcze z kranu Johnny Walker leci?
No a jak?
No Seba, zresztą to nie chodzi tylko o konsultacje. Nasi klienci w ramach pakietu Mentzen Plus mają też dostęp do wniosków o interpretacje indywidualne, piszemy za nich skargi do W S A, mają dostęp do wzorów umów, do newsletterów, dedykowanych szkoleń podatkowych, piszemy dla nich opinie prawne, sporządzamy analizy, audyty. Full opcja, jedyna taka w kraju. Proszę Cię bardzo, kolego.
No dobra, przekonałeś mnie.
Dawaj tą polkę. Będzie się lepiej nagrywało. No dobrze, wracając. Jesteśmy już w panelu klienta. Widzimy taki oto kalendarz, gdzie możemy wybrać sobie termin konsultacji. Możemy wybrać też sobie osobę konsultanta. Tutaj wybrałem kolegę Bartosza Przybysza, który jak widać zapuścił wąsy. Być może niektórzy z Państwa mieli z nim konsultację jeszcze pół roku temu, tych wąsów nie było, teraz już są, także proszę się nie zdziwić, to jest dalej ta sama osoba. Mamy Kacpra Boronia, mamy Kubusia Nowogórskiego, Jędrzeja, Natalię, Konrad, Wiktor, Agata, Wiktor, długo by wymieniać, wymieniłem wszystkich. No dobra, jeżeli wybierzemy sobie konkretną osobę, z którą chcemy konsultację, to widzimy też jej dostępności. O, Kacperek ma już od ósmej, to sobie we wtorek o ósmej z Kacperkiem zarezerwujemy termin konsultacji C I T w pakiecie premium duży, bo tutaj też oczywiście możemy wybrać sobie tematy konsultacji, między innymi C I T, P I T, V A T, leasing, I P Box, no po prostu cuda na kiju, proszę Państwa.
No ale dobra, a jak ktoś będzie chciał po szesnastej?
No to żaden problem, kolego kochany. O, proszę bardzo, Kacper na przykład o siedemnastej trzydzieści we wtorek ma dostępność. Możemy sobie, możemy sobie z nim konsultację umówić.
Ej, to jest spoko.
Zresztą Seba, po co ci konsultacja po szesnastej? Nie oszukujmy się. Chcesz się z kimś po szesnastej umówić? Pewnie z Olą, co? Ale z Olą to na kawę, a nie na konsultację, kolego kochany. No dobra, siedemnasta trzydzieści, Kacper Boroń. Jaki my możemy mieć problem podatkowy? O, już wiem. Co lepsze, V A T czy ryczałt? <laughs> Niech się Kacperek pogłowi. No dobra. Rezerwuj. I jak widać, mamy potwierdzenie naszej rezerwacji o siedemnastej trzydzieści, konsultacja C I T z naszym doradcą podatkowym Kacprem Boroniem. Tutaj możemy tą rezerwację odwołać, możemy zmienić termin, możemy sobie dodać ten termin do naszego kalendarza. Także jak Państwo widzicie, opcji jest multum. To by było na tyle. Dziękuję za Państwa uwagę.
Siema Sebek, co, lecimy na siwkę?